Czcigodny księże kardynale, szanowni państwo, droga młodzieży, mówiąc o Uniwersytecie Przyszłości, o U K S W jako Uniwersytecie Przyszłości, skoncentruję się przede wszystkim na wątku innowacyjności w uniwersytecie. Wystąpienie nie będzie długie, dlatego że w swoim przedłożeniu wiele uwagi poświęciłem naturze i misji w ogóle Uniwersytetu Katolickiego, ale pięknie to przedstawił ksiądz profesor Wojciech Góralski, wyrabiając się w czasie. Więc odpadnie wiele treści ważnych, które już tutaj zostały przedstawione, a skupię się przede wszystkim na tym, by pokazać, jak U K S W wpisuje się w te oczekiwania, które dzisiaj są stawiane w nauce Kościoła, ale również i w życiu społecznym, w gospodarce, które są stawiane Uniwersytetowi Katolickiemu. Najpierw chciałbym, najpierw chciałbym rozpocząć od wyjaśnienia tego, czym jest innowacyjność. Wbrew pozorom jest to bardzo ważna sprawa. Pamiętam kiedyś dyskusję na Politechnice Warszawskiej dotyczącą innowacyjności i na pytanie, czym jest innowacyjność, jeden z profesorów ekonomii odpowiedział, że to jest stan umysłu. Pewnie tak, ale jest wiele innych jeszcze bardziej szczegółowych kwestii, które w innowacyjność się wpisują. Definicji innowacyjności jest wiele. Według O E C D jest ich ponad czterdzieści. W prostym tłumaczeniu innowacje można określić jako nową ideę, nową metodę czy nową technologię. W wyniku innowacji powstaje lepsze, powstają lepsze rozwiązania wychodzące naprzeciw oczekiwaniom i niewyartykułowanym potrzebom. Innowacja wyraża się w tworzeniu nowych, istotnie lepszych produktów życia społecznego, procesów, usług czy modeli biznesowych. Dotyczy to zarówno sektora prywatnego i publicznego, ale też życia społecznego. Joseph Schumpeter, wybitny austriacki ekonomista, profesor Harvard University, do innowacji zaliczał zmiany o charakterze technicznym, handlowym i organizacyjnym polegające na wytworzeniu nowego produktu lub wprowadzeniu na rynek towarów o nowych właściwościach, posłużeniu się nową metodą produkcyjną, znalezieniu nowego rynku zbytu czy zdobyciu nowych źródeł surowcowych.
Możliwości bardzo szerokiego rozwoju w zakresie innowacji same w sobie mają uniwersytety, poczynając od innowacyjnych kierunków studiów, poprzez prowadzenie nowatorskich badań naukowych, na wdrożeniach i patentach kończąc. W tym miejscu rodzą się jednak zasadnicze pytania. W jaki sposób pojęcia produkcja, towar, rynek zbytu, surowce mają punkt odniesienia do Uniwersytetu Katolickiego w ogóle, do Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w szczególe? Czy w U K S W o tradycjach katolickich, w którym pierwotnym nurtem badań i dążeń naukowców są nauki humanistyczno-społeczne, można tworzyć innowacje? Te pytania są bardzo istotne, a odpowiedź na nie uzyskujemy przede wszystkim poprzez analizę dokumentów Kościoła. Z tych dokumentów, z wypowiedzi zwłaszcza Jana Pawła drugiego i papieża Franciszka dowiadujemy się o naturze i misji Uniwersytetu Katolickiego, że uniwers- zadaniem uniwersytetu jest tworzenie wspólnoty budowanej na wartościach, łączenie nauki z wiarą, o tym słyszeliśmy. Priorytet dawany znaczeniu nauk humanistycznych i społecznych, aksjologia wnoszona do nauki i edukacji, życia społecznego czy tworzonych rozwiązań technologicznych. Jak wygląda innowacyjność w uniwersytetach wobec nowych wyzwań? O tym w wielu miejscach mówi papież Franciszek. Jakie zadania stoją przed Uniwersytetem Katolickim wobec nowych wyzwań? No między innymi tworzenie sieci uczelni katolickich ściśle współpracujących z instytucjami z różnych krajów, podejmowanie badań dotyczących epokowych problemów cywilizacyjnych, budowanie kluczowej pozycji uniwersytetów w rozwoju gospodarczym, społecznym i kulturowym, wprowadzanie innowacyjnych modeli nauczania. To jest skrót, proszę Państwa, najważniejsze kwestie, które wydobyłem z nauczania papieża Franciszka. Nie trudno zauważyć, że w wypowiedziach Kościoła, w stanowisku papieża Franciszka bardzo silnie wybrzmiewa konieczność podążania za duchem czasu, a w konsekwencji uwzględnienia innowacyjności w katolickim środowisku akademickim. Wobec tego uniwersytety katolickie nie mogą ograniczyć się jedynie do debaty intelektualnej i edukacji opartej na badaniach podstawowych. Na nich spoczywa również odpowiedzialność za innowacyjność widoczną w rozwoju społeczno-gospodarczym całego społeczeństwa.
Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie jest znaczącym przykładem na mapie uczelni o tożsamości katolickiej, który może wyznaczać i wyznacza trendy w zakresie rozwoju i wdrażania innowacji. W U K S W łączymy wartość nauk humanistycznych z innowacyjnym sposobem podejścia zarówno do dydaktyki, jak i sfery badawczej. Jednym z przykładów w odniesieniu do dydaktyki jest oferowany przez nas kierunek studiów Człowiek w cyberprzestrzeni. Studia te łączą wiedzę na temat zachowań społecznych z najbardziej zaawansowanymi technologiami cyfrowymi. Przy tworzeniu tego kierunku studiów nawiązaliśmy współpracę z jedną z najlepszych uczelni na świecie, Uniwersytetem w Oksfordzie. Już dzisiaj wizytówką Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego jest kierunek lekarski wraz z innowacyjnym programem kształcenia przygotowanym we współpracy z wiodącymi ośrodkami naukowymi w Polsce i Europie. Sięgnęliśmy po najlepsze doświadczenia naszych strategicznych partnerów z zagranicy, ale też Polski, legitymujących się najwyższą kategorią naukową A i A plus. Tworząc Collegium Medicum, nie tylko budujemy prestiż naszej uczelni, posiadającej charakter katolicki, ale też odpowiadamy na aktualne potrzeby społeczne. Ich realizację widzimy poprzez najlepsze wykształcenie kadr medycznych przy wykorzystaniu najnowszych, najnowocześniejszych technologii cyfrowych i informatycznych służących medycynie. Równocześnie robimy wszystko, by kształcić lekarzy z misją, świadomych swego powołania do służby bliźniemu. Jesteśmy przekonani, że osiągnięcie tego celu wymaga właśnie wdrożenia w program kształcenia studentów medycyny elementów nauk humanistycznych, tak bardzo y, skoncentrowanych na dobru człowieka. Dla zapewnienia jak najlepszych warunków studiowania już kilka miesięcy temu wraz z uzyskaniem pozwolenia na prowadzenie kierunku lekarskiego podjęliśmy starania o pozyskanie środków niezbędnych do rozwinięcia bazy lokalowej dla kierunków medycznych z wybudowaniem nowoczesnego Centrum Symulacji Medycznej w Łącznie. Stworzenie odpowiedniej infrastruktury dedykowanej rozwojowi medycyny jest konieczne także dlatego, że kierunek lekarski od samego początku cieszy się bardzo dużą popularnością. Przy wysokim limicie przyjęć stu osób zgłosiło się na studia siedemnaście osób na jedno miejsce, ale co dla nas jest ważne, z najwyższą punktacją z egzaminów maturalnych.
Początkiem dynamicznych zmian w uczelni, w jakiejś mierze, w jakiejś mierze nawet momentem przełomowym, było utworzenie Centrum Nauk Technologicznych dla Nauk Humanistycznych i Społecznych. W centrum zostały rozwinięte nowatorskie rozwiązania, między innymi w zakresie digitalizacji i modelowania trzy D. W centrum prowadzone są także badania w zakresie analizy polityki społecznej, inteligentnego zarządzania, analizy i monitoringu danych. Obecnie na U K S W powstaje ekosystem badań i rozwoju otwarty na transfer technologii i komercjalizacji we współpracy ze środowiskiem przedsiębiorstw. Taka transformacja uniwersytetu nie byłaby możliwa, gdyby nie silny rozwój współpracy z innymi instytucjami naukowo-badawczymi, które odnaleźli, odnaleźliśmy nie tylko w Polsce i Europie, ale też w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Dzięki tym kontaktom wspólnie tworzymy warsztat łączący medycynę i transformację cyfrową. Z myślą o intensyfikacji działalności badawczo-rozwojowej w szerokim zakresie dziedzin nauki, gospodarki i życia społecznego związanych z powszechną transformacją cywilizacyjną stymulowaną przez globalną rewolucję cyfrową powstaje trzeci kampus w Dziekanowie Leśnym. Do realizacji tego przedsięwzięcia zyskaliśmy bardzo renomowanych partnerów K G H M, Polską Miedź i Polską Grupę Energetyczną. Z tymi spółkami budujemy Centrum Cyfrowej Nauki i Technologii wyposażone w urządzenia najnowszej generacji. Wszystkie dziedziny, z którymi wiąże, wiąże się program Centrum, yy, łączy centralne znaczenie danych o bardzo różnej formie i sposobach yy, przetwarzania. Centrum Cyfrowej Nauki i Technologii podejmuje działania zarówno badawcze, jak i aplikacyjne, obejmujące pełny cykl wykorzystania danych. Nowe paradygmaty gospodarki cyfrowej są wciąż zdominowane przez wymiar technologiczny. Jednak wzrasta bardzo szybko świadomość znaczenia i konieczności uwzględnienia szerokiego spektrum stworzonych aspektów społecznych, spektrum aspektów społecznych i humanistycznych, o czym zresztą wspomniał pan profesor.